Co?
To się pytałem jeszcze to auto zamienić?
Chyba najciekawsze Airbnb, Maćku, jakie kiedykolwiek mieliśmy, no nie?
Bo potem to
Mega piękne, pośrodku Łotwy.
I to jest w budynku starej, starego browaru.
Ale to ty chcesz mi małe klatki samochodzie?
Ty, no to jest sztos broni.
<laughs>
No, też mi się to podoba, dlatego chcę spać na górze. Kto ze mną będzie spał? Kurde, dziewczyny będą chciały ze sobą spać, ze mną nikt nie będzie chciał. Kurde.
Ojej, niedobrze.
No to jest sztos broni.
To jest Pavilosta na brzegu Łotwy i teraz będziemy jechać do Kłajpedy. Tutaj są budynki po starym browarze. Nie wiem z którego roku, aczkolwiek wygląda to wszystko dość staro i dość surowo, ale bardzo przyjemnie, bardzo przytulnie finalnie w tej prostocie. Mamy jakieś półtorej godziny do Kłajpedy, tam mamy muzeum, mamy kilka rzeczy do zobaczenia, no i będziemy już prosto cisnąć najszybszą trasą na Kutno. Także tutaj nocleg super, kosztował jakieś pięćdziesiąt złotych. Macie na przebitkach, jak to wyglądało. Bardzo przyjemnie, temperaturowo też do przeżycia. I Mariuszkowi się podobało.
Analizujemy, czy tutaj jest takie parcie turystyczne, bo w sumie dużo tych miejscowości. Wow, zobacz jaki silnik. Działa to, obróć jeszcze raz. Ej, to nawet nasmarowane.
Nasmarowana, ale obciera. Sporn Alborg.
Vlog ekstremalny.
Jestem królem świata. Tam jakaś scena jest?
Tak, tam jakaś scena czeka na mnie. O, zobacz, to tutaj skąd te pale? No nie, no zobacz, kto to jest na górze tam. Na tym słupie.
Bociek?
Bociek. A tutaj kajuta miałaby być, ale jest pustka. Ale pachnie morzem, nie?
Wali olejem się.
No. Normalnie. Cały klucz by poszło, tylko że było.
Tak. Odrobina odrdzewiacza.
Pamiątkę? Z Łotwy?
Teraz jesteśmy na plaży w Paviloście i na ten moment szukamy morza, ale już je słyszymy. Omega spaliła jakieś półtora litra oleju na ten moment. Jedzenie nas wychodzi bardzo dobrze, bardzo tanio. Dwa razy w zasadzie byliśmy w McDonaldzie na potrzeby prezentacji ze studiów i tam się też zaopatrywaliśmy. Ale generalnie Łotwa to nieco tańszy kraj niż Polska. Nieco tańszy, chyba że taki sklep, w jakim my byliśmy przed odjechaniem, czyli w delikatesach. No to to jest jednak trochę zabijające. Jesteśmy na... Jak to się nazywa? Na molo, na punkcie widokowym, w każdym razie na górze. O, zobaczcie. Tak, mamy tutaj sygnał S O S za mną. No i generalnie Łotewskie morze bardzo piękne.
Tak powiem.
Tylko majowo zimne.
Że tak powiem, jeździ ostro, tak?
A jak upuszczę telefon do dołu, to Magda nie ręczyłaby za siebie. Oj, nie no, byśmy wchodzili chyba. Czekamy na prom na wyspę w Kłajpedzie. No i niestety musieliśmy tak pięćdziesiąt minut poczekać. Kombinowaliśmy, czy może auta nie dałoby się zabrać i tam pojeździć po Mierzei. Tak, to Mierzeja. Dobrze mówię, Bronku?
Oczywiście, Mierzeja Kurońska.
Mierzeja. Także nie udało się, bo za mało czasu, za dużo kombinowania. Czekamy, przepłyniemy się tak o na pieszo promem. Mamy jeszcze parę minut. Update'ujemy, że w Kłajpedzie na ten moment bez problemów i nawet ciepło się zaczyna robić.
Wiążemy buty po kąpieli i mamy prom powrotny dokładnie godzinę piętnaście po poprzednim.
Dlatego chodźmy. Polska, moi drodzy. W domu.
Polandia.
Polandia.
Reasumawszy na dworcu Łódź Chojny dwa tysiące trzysta kilometrów w trzy dni, dwa litry oleju, jakieś pięć stówek na osobę, tak luźno licząc, także bardzo udana majówka. Magda jedzie do Poznania, my do Kutna, Mariusz ponad krzywdę.
Ponad.
Jakieś komentarze?
No, będzie ciekawie. Jeszcze wracać.
Będzie bęk.
Ale generalnie trzeba polecić na kanale Omega. Ekstra klasa.
Ekstraklasa, niekoniecznie polska, jak to mówił komentator w Fifie. I wykreo-, wykreowały się w tajemnicy, oczywiście powiem, trzy plany podczas siedzenia w aucie i picia bociana, konsumowania. Irlandia, Stambuł, no i mm, już wspominana chyba na kanale Portugalia autem. Także Omega chyba jeszcze nie zawiesza działalności. O, to do widzenia.